Usunięcie rezerwacji nie pozostawia śladu w systemie i jest przewidziane tylko dla właścicieli i menadżeri, menadżerów klubu, którzy mają odpowiednie uprawnienia na dane. Aby usunąć rezerwację pojedynczą, klikamy w rezerwację, opcję, usuń na zawsze. Potwierdzamy, że chcemy usunąć na zawsze. W przypadku rezerwacji stałej możemy usunąć na zawsze pojedynczą rezerwację. Klikamy w rezerwację, opcję, usuń na zawsze, usuń rezerwację. Jeżeli chcielibyśmy rezerwację stałą usunąć na zawsze, na przykład od siódmego sierpnia, klikamy w taką rezerwację, wybieramy usuń na zawsze, przełączamy się do usuwania stałej rezerwacji i w tym momencie jesteśmy w trakcie usuwania wszystkich rezerwacji od siódmego sierpnia. Usuń stałą rezerwację. Zostało skasowanych osiem rezerwacji.